Siema widzowie, dzisiejszym y, właśnie Star Dropikiem zaczynamy film. Zapraszam was do y, oglądania i pewnie większość z was będzie się cieszyć, że właśnie Brawl Stars wraca. I no. I zapraszam do oglądania. Jeśli się spodoba, zostawcie subika. No i oglądajcie w spokoju i ciszy. Usiądźcie wygodnie. Oglądajcie. No kurna te... Co mi ciągle buczy w tym telefonie? Wal się. A ten telefon ma lagi. Czy po prostu neta... Neta nie mam słabego. Mam bardzo dobrego. Bo mam pięćset na sekundę gigabajtów. Jeśli tyle idzie mieć.
Thrilled to be here. Really.
O, panie. Dobra. B, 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 B. No i widzicie. Najpierw weźmy kod jeden dwa pięć. Nie, nie dziękuję. No właśnie jestem ciekaw, ile nasz klub ma puszek. No dalej! To jest tak głupie. Więc którego otwieramy pierwszego? Epicki leci. Dobra. Te walone lagi są. Dobra. No dobra. Dawaj. No dalej. Dobra. Dobra, dawaj. Już mam w sumie, jak odbiorę jeszcze tego legendarnego i mitycznego, to będę mieć w sumie y, pięć na dzień. Wal się! Ale głupie to jest. Proszę postać. To się kręci?
Carl is my name.
Nie, no to tylko przebranie, ja pierdzielę. Do kitu. A, czekaj. Odbierzmy sobie Star Dropicka. Już sześć w sumie. Sześć na dzień. Może dużo, może mało. Znaczy sześć na sam początek. Czekaj. Okej, weźmy Edgarka. Mega dawno nie grałem <clears throat> w Brawla. Jedynie wczoraj z pięć minutek sobie pograłem. A to tak naprawdę bardzo, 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 bardzo... Nie wiem, dwa miesiące, może jeden i pół.
Me.
Ja pierdzielę. Zawsze te la- lagi mnie przerastają. Dobra. No chodź, Frank. Dobra. No nie! Ja pierdzielę! No właśnie. Dobra, stary, to jest... Dobra, chodź, chodź, chodź. No i S. S. Nie, dobra. Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, S.
Wow, hardcore.
Dobra, mam kolejnego ulta.
Don't look at me.
Dobra, Colt wchodzi do krzaków. Tam jest ktoś. O nie, Edgar osiem cubesów. Jest nas dwójka. Dobra?
I low-key want to win this game.
Kurde. Szybciej się ładuj ult. Szybciej. Ja mam mikrofon, tak. Szybciej.
Dobra, mam ulta. Fa... Jo! Myślałem, że nie wygram tego. Ale S, no i piętnasta ranga, pierwsze, pierwsze brąz.
Epic.
To jest siódmy star drop. Bez kitu. Ja pierdzielę.
Super rare.
Nie no, ale dzisiaj mam szczęście.
Boring.
To jest siedemset ileś monet to tam. Eee, czekaj, czekaj, bo już tyle tego mam, że nie ogarniam. Dobra. Czemu ja tu szedłem? Nie wiem. Ten Loris i Larry jest chyba do odebrania, ale za ile on jest? Czekaj. dziewięćset pięćdziesiąt! Dobra. S, S, S! Mam Lorisa i Larry'ego. Ja pierdziulam. O kurna. Ja pierdziulam, widzowie. Ja pierdziulam. Widzowie, to jest zbyt, zbyt, zbyt piękny dzień. O kurna, widzowie. Widzówki. Jeśli mogę tak na was mówić, widzówki. Nie no, widzówki, to jest zbyt O P, widzówki. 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 A już nie mogę. Ale widzówki, co tu się zdanyło? Kurna, nie mam, przepraszam. Tu do drugiego też nie będę. Widzówki, co tu się zdanyło? Bez kitu, widzówki. Widzówki. Nie no, osiem czy siedem star dropików. <clears throat> No i już Larry i Loris. Ym, skin do Colta. Ym, skin do Karla. Tego Bula. Nie chcę zechnąć, nie chcę zechnąć. Dobra, dobra. Dobra, dzięki Loris. Czy Larry, nie wiem kto jest kto.
Dobra, dobra i S. Ale on jest zbyt O P. Widzówki. Ej, bo jeden typ ostatnio się pytał, czy może ze mną zagrać. Ja mu napisałem, no oczywiście, tylko stary, jeśli oglądasz ten film, to musisz napisać swoje, swój, e, ten, swoje I D. Ale S. Jo pierdziulkam. Widzówki to jest zbyt O P. Idę będziecie... Bratu? Antek! Odblokowałem Lorisa i Larry'ego. No. Dobra. Widzówki. Dobra, widzówki. Ostatni mecz. Ostatni mecz. Dobra. Dobra. Nie, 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 nie. Dobra. Nie, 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 nie. Dawaj, dawaj, dobra, let's go. Dobra. Dobra. Ej, bez kitu on moje, on zabił tego bula. To jest zbyt O P gracz. Jo, plus cztery cubesy. Dobra, dawaj, dawaj. No i jest. Dobra, widzowie, dzięki za film. Znaczy, dzięki, że obejrzeliście film. Jeśli się spodobał, zostawcie subika, lajka. <clears throat> I jeszcze sobie to odbierzemy. Dziewiąty star dropik. No szybko wypadaj. I dziesiąty star dropik. Tym star dropem was żegnam. Nara.